Pleszka zwyczajna. Poznań zasłynął z budek lęgowych w latarniach, ponoć jedyne takie na świecie, ale będąc wczoraj w Franowie na działce u kolegi, zobaczyłem jedyne chyba na świecie budki lęgowe na huśtawce dziecięcej, tak? Na huśtawce dziecięcej. I w jednej z budek mieszka rodzina pleszek zwyczajnych. Pracowici rodzice ciężko pracują, znosząc pokarm. Proszę tutaj zauważyć, pokazuję poszczególne fazy lotu i lądowanie w budce lęgowej. Podwozie wysunięte, proszę, i już pokarm dotarł do dzieci. Rodzic udaje się po następną porcję, a tymczasem wiecznie głodne pisklęta zamówiły pokarm przez internet. Nadleciał dron, ale niestety nikogo nie było z rodziców, aby odebrać, i zamówienie powróciło do nadawcy. Pleszka zwyczajna występuje w Europie i północnej Afryce do centralnej Azji. Zamieszkuje niemal całą Europę. Migruje na duże odległości, zimuje w Afryce subsaharyjskiej na północ od równika. W Polsce szeroko rozpowszechniony, średnio liczny ptak lęgowy. Licznie występuje na zachodzie kraju. Wygląd: ptak o smukłej sylwetce i długich nogach. U samców część twarzowa głowy i gardło są czarne, czoło i brwi białe. Posiadają białe plamy. Wierzch głowy i grzbiet niebiesko-szare, skrzydła brązowe z beżowymi brzegami piór, pierś i boki rude, brzuch biały, pokrywy podogonowe pomarańczowe, kuper, pokrywy nadogonowe i ogon jaskrawe, rdzawo-czerwone, z tym, że wewnętrzne sterówki są ciemnobrązowe.
Mają bardzo charakterystyczny wygląd od spokrewnionych z nimi szaro-czarnych kopciuszków o rdzawym ogonie. Samice tego gatunku podobne są właśnie do kopciuszka. Różnią się rudawym lub płowo-pomarańczowym spodem ciała. I serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejny film. Myślę, że ten film przyrodniczy też będzie się podobał, a następny będzie jak zwykle o tematyce kolejowej. Zapraszam na moją stronę, strona Ryszard Maj, Kolej od Kuchni i Inne.
Wojtka 29 przed.
Koniec.